Dzisiaj mamy 3 kwietnia. Chwilkę po 17, a nawet i za 20 18. Pryskamy pszenicę ozimą na chwasty. Pryskamy czymś takim. Tak to wygląda. Na chwasty jedno- i dwuliścienne. I jeszcze coś takiego mamy kupione. Także tak to wygląda. Też i to samo jedno widzę. Nie, inaczej, inne. Jeszcze takie coś.